I pyk, ciach, podpunkt B, czyli cyfra części setnych, czyli znowu całości będą trzy cyfry po przecinku, części setne, części, tu może od początku, D Z dziesiąte i części tysięczne. Czyli cyfra części setnych, ta środkowa, jest równa pięć, no to ciach, piątka. Części dziesiątych o dwa mniejsza od cyfry setnych. O dwa mniejsza, czyli trzeba odjąć dwa, pięć minus dwa to trzy. Następnie cyfra części tysięcznych, ta ostatnia, o trzy większa od cyfry części dziesiątych, czyli trzy plus trzy byłoby sześć. A nie mamy ż-, żadnych całości, czyli będzie zero przecinek trzysta pięćdziesiąt sześć, czyli trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcznych. Koniecznie zostawcie subskrypcję i łapkę w górę.